Jest drama na moim kanale! Jest drama! Nie podoba mi się. Dzień dobry moi kochani. Witam się z Wami serdecznie i tak jak widzicie po tytule, tutaj była drama. No może nie za duża, ale jednak coś w tym makijażu poszło mi mocno nie tak. No ale nie będę tutaj zdradzała szczegółów. Dzisiaj bawiłam się tą paletą od Ady Grodkowskiej. Słuchajcie, wypróbowywałam nowy podkład od Paese, podkład, korektor. No i jedna rzecz w makijażu dzisiaj mi totalnie nie wyszła. Jest mała drama. A co to było? Jeżeli jesteście ciekawi, to oczywiście serdecznie Was zapraszam do oglądania dalej. Dzień dobry moi kochani. Dzisiaj, jak widzicie po tytule, przychodzę do Was wreszcie z makijażem wykonanym paletą Ady Grodkowskiej. Z całą pewnością widzieliście już te cienie na niejednym kanale, z całą pewnością widzieliście wiele wykonanych nimi makijaży. Natomiast ja czekałam, wiecie co, na jakiś taki odpowiedni moment, bo sama nie wiedziałam, czego ja chcę. Czy pierwszy makijaż z Dramamamą ma być dramatyczny, czy ma być mamatyczny? Jaki on tam ma być, jeszcze nie wiem. Raczej stawiam na coś chłodnego. Chciałabym wykorzystać na pewno Beauty, na pewno Slawę. Tutaj poruszać się w tych bardziej bezpiecznych kolorach, dlatego że po pierwsze chcę jeszcze dzisiaj nagrać jeden filmik, a po drugie tak sobie myślę, że te takie bardziej stonowane makijaże są dla Was po prostu bardziej użyteczne. Dobrze, słuchajcie, w takim razie ja bez zbędnego gadania przechodzę do robienia makijażu i powiem Wam tylko, że tak, brwi mam zrobione kredeczką od Eveline w numerze blond i mam położony korektor na powieki, ale nie kładłam dzisiaj specjalnie tego z Collection 2000, dlatego że po pierwsze, ja wiecie, cienie, jakby jakość cieni z Glam Shopu znam. Ja wiem, że one się kładą bardzo dobrze, więc doszłam do wniosku, że wypróbuję inny korektor, dlatego że część z Was pisała, że ten Collection 2000 jest dla Was za suchy, że macie na tyle wiotką powiekę, że on tylko podkreśla tą suchość i nie wygląda najlepiej. Dostałam w paczce PR-owej korektor od Paese i to jest numerek 20 Ivory. No i jak sami widzicie tutaj, jak podczyściłam sobie łuk brwiowy, no to on jest taki dość jasny. Mam też właśnie z Paese podkład, który też chcę przetestować, ale dzisiaj testu długotrwałości nie będzie, bo już naprawdę jest późno, więc ja tylko po prostu chcę zobaczyć, jak on na twarzy będzie siedział. Natomiast ja już widzę, że on tam troszeczkę się zbiera, ale to powiedzmy każdy, że on będzie na pewno, ten korektor będzie bardziej przyjazny dla osób z taką mocniej pomarszczoną powieką. On jest zastygający, bo on ładnie mi zastygł na ręku.
Więc myślę, że też cienie może dobrze trzymać, ale to przetestuję i potem dam Wam znać, jak to, wiecie, wyglądało. I tylko powiem, że na twarzy mam moje serum ulubione z Lumen, na to mam kremik z Bielendy, ten z bakuchiolem i na to mam odrobinę kremu z SPF 50 z Purito. No dobrze, kochani, to ja w takim razie zbliżam się do Was i zaczniemy sobie od cienia Bajka. To jest jasny, matowy beż, bardzo ładny, w bardzo ładnym, takim leciutko waniliowym odcieniu. I tak jak mówiłam, zaczynamy od cienia Bajka, czyli od matowego beżu, którym zmatowimy sobie łuk brwiowy. Ustawiłam troszeczkę inaczej aparat, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Teraz przechodzimy do cienia Mama i budujemy załamanie powieki. Przepiękny kolor. Przepiękny. I jak mamy coś takiego, to w takim razie przechodzę do cienia Biuta, czyli do tego przepięknego, zgaszonego różu Hulu P66 i pogłębiamy załamanie. Widzicie, bo ja chcę, żeby tutaj odrobinkę tego różu było widać tak nad źrenicą. To teraz pędzeleczek od Hani GB16. Świetny pędzel. Naprawdę, jeżeli robicie jakiekolwiek zamówienie w Glamshopie, to warto się w niego zaopatrzyć. Bierzemy cień Drama, odrobinkę na czubeczek i wyprowadzamy sobie zewnętrzny kącik od dołu. I bardzo Wam dziękuję za wszystkie wiadomości, które do mnie piszecie, że ten sposób Wam się sprawdza. Wiecie, jakie to jest miłe? W momencie, kiedy ja mam od Was, wiecie, takie informacje zwrotne, kiedy do mnie piszecie, to jest tak sympatyczne i tak fajne. Wiecie, bo jak ja tutaj sobie tak siedzę i tak gadam sobie tutaj do tego pudełeczka, no to tak, ale jak piszecie, odpowiadacie na moje pytania, to jest to tak miłe i to jest takie, wiecie, takie docenienie tego, że ja tutaj siedzę przez ileś tam czasu, potem przez ileś tam godzin siedzę, montuję i wiem, że to idzie w eter, ale nie idzie w próżnię, nie? No dobra, ale przechodzimy do makijażu. I teraz tym, co zostało na pędzlu, wjeżdżam w załamanie. I teraz będę wypełniać sobie tutaj tą przestrzeń. Spójrzcie, jak pięknie napigmentowane są te cienie. Nie robią plam, Cudne są. I jak mamy już tak nałożony cień, roztarte jego granice, bo to zrobiłam już poza kamerą, żeby było, wiecie, mi wygodniej, dlatego że robiąc właśnie takie ujęcia na bardzo dużym zbliżeniu, ja wiecie, jak schylam się gdzieś do lusterka, to bardzo często wychodzę z kadru, więc na przykład przy rozcieraniu, a już niestety wzrok nie ten, z daleka za bardzo nie widać, więc pewne rzeczy, wiecie, tak jak na przykład drugie oko, robię po prostu, żeby było szybciej, poza kamerą. Odrobina na czubeczek Hulu P66, cień Riff i kładziemy go tutaj. Chodzi mi o to, żeby tak łagodne zrobić takie przejście dla cienia Buta. Więc odrobinka tutaj na granicę, rozetrzeć. Sorry, patrzę w podgląd, czy nie wychodzę z ostrości. No i teraz cień Buta i jedziemy z nim dalej. Teraz biorę pędzelek Hakuro J740, odrobinę dramy na czubeczek i tak tu jeszcze sobie podokładam. Najpierw zaczynam od zewnętrznego kocika, a potem tak popaciam, popaciam, żeby to ładnie mi się tu zblendowało. Bo dlaczego tak robię? Dlaczego duży pędzelek? Dlatego, że chcę uniknąć jakiejś większej ilości cienia Riff, no bo nie chcę, żeby on tutaj tak mi jakoś zaczął dominować, a chcę ładnie przejść do cienia Slawa. Chcę, żeby ten makijaż był taki, wiecie, bardziej chłodny, bardziej w różu niż w jakimś burgundzie, a jednak cień Riff jest takim cieniem, który może być cieniem dominującym. Więc tak paciam sobie jednym, troszkę biorę biuty, popaciam biutą. Słyszycie moje psy? <laughs> Nie da się nie słyszeć. Jakiś pies ze wsi chyba, że tak powiem, przyszedł pod płot i one tutaj dają czadu równo. Także ja Was bardzo przepraszam za te odgłosy, ale mając czwórkę włochatych dzieci, nie da się tego uniknąć. No chcę Wam powiedzieć, że praca z tymi cieniami to jest bajka. Serio. Ja się po prostu nakłada, blenduje. No po prostu Ada, świetna robota, bo myślę, że taki chłodny brąz wcale nie jest łatwym kolorem. To, żeby on nie rozcierał się brudno, to jest sztuka. I ta sztuka się udała Hani i Adzie, więc dziewczyny, gratulacje. A i jeszcze jedna rzecz. Słuchajcie, ponieważ nie wszyscy jakby pewnie to pamiętają, ja to kiedyś tłumaczyłam, ale może jesteście pierwszy raz u mnie na kanale. Słuchajcie, z cieniami jest tak, że też wszystko zależy od tego, jak my je nakładamy i jaką technikę stosujemy. Bo czasami jest tak, że jedne cienie u jednej osoby się sprawdzają super, a inna osoba mówi, że no nie, no kurczę, tu mi się robią smugi, coś tam. I dlaczego tak się dzieje? Dlatego, że Często my mamy swoje przyzwyczajenia. Każdy z nas, tak? Ja, wy. Wszyscy gdzieś tam łapiemy za nasze ulubione pędzle, prowadzimy makijaż w jakiejś tam określonej kolejności. Wiecie, tak jak nam jest po prostu wygodniej, tak jak jesteśmy przyzwyczajeni, przyzwyczajone. Natomiast czasami jest właśnie tak, że są cienie rzeczywiście, które nie lubią być nakładane jedne na drugie. I wtedy czasami powstają właśnie jakieś plamy, jakieś, wiecie, jakieś prześwity. Poza tym to jest też tak, że gdybym ja zaczęła tutaj, wiecie, mocno blendować, to prawdopodobnie mogłabym sobie dziurę zrobić. Ja tego po prostu nie chcę i potem taką dziurę jest ciężko przyklepać. Dlatego pamiętajcie, że jeżeli chcecie rozblendować granice, to jakby poruszamy się tylko na granicy. O, widzicie? Ja nie wchodzę tutaj niżej. Wiecie, i nawet gdyby tutaj mi się zrobiła dziura, próbując tutaj wymieść cokolwiek, to bym uznała, że jest to po prostu mój błąd techniczny, tak? Dlatego, że zawsze rozcieniowujemy granicę, żeby granica była chmurką, a tutaj tą intensywność po co tu doklepywać jeszcze raz? I dlatego właśnie czasem jednej osobie dana paleta się sprawdza, a u innej nie. Dlatego, że mówię, każdy ma swoje przyzwyczajenia i okej, bo mamy taką różnorodność w tej chwili cieni, palet, że każdy może znaleźć coś dla siebie, a zaręczam Was, że każda z nas youtuberek wypowiada swoją szczerą opinię. Po prostu danej osobie się z tą paletą lepiej albo gorzej pracuje. Tutaj taki mały spoiler chciałam Wam wyjaśnić, dlatego że czasami mnie się pytacie, akurat nie w stosunku do tej palety, absolutnie, ale było kilka takich właśnie pytań. Słuchaj Marzenka, no u Ciebie się paleta sprawdza świetnie, a tam u którejś z dziewczyn nie bardzo. No więc myślę, że to właśnie wynika z naszych przyzwyczajeń, z tego, w jakiej kolejności my nakładamy ten makijaż, jakimi pędzlami, do czego my jesteśmy przyzwyczajone. I tak jak Wam mówię, łatwiej zmienić nam paletę, niż zmienić nasze przyzwyczajenia. Także stąd jakby wynikają różnice, natomiast zaręczam Wam, że każda z nas robi wszystko, żeby prezentowane materiały na kanałach były zawsze szczere, zawsze zgodne z tym, co my naprawdę myślimy. I to, że jedna z youtuberek mówi, że jest super, a inna mówi, że no tak sobie, to nie znaczy, że któraś kłamie. To oznacza, że jednej się pracowało lepiej, a drugiej gorzej. I tylko tyle. Ale ja znowu rozgadałam się. W takim razie, jak jesteśmy tutaj na etapie właśnie takiego rozblendowywania, to ja sobie tu jeszcze doblenduję, doblenduję, za moment do Was wracam i będziemy nakładać cień Slawa. No dobrze, to cienia Slawa nabieramy na paluszek. Wiecie co? Obawiam się, że jakby aparat tego nie odda, oczywiście. Zobaczcie, tutaj jest i fiolet, i róż, i wszystko zależy od tego, w jaką stronę my przekręcimy sobie rękę, czyli jak pada światło, to troszeczkę inny kolor się wydobywa. Także weźmy sobie Slawę.
No czyż nie jest piękny? I tutaj wystarczyłoby oczywiście wziąć cień Gabriela, zaraz Wam zrobię swatcha, który jest takim bardziej szampańskim cieniem, o, zobaczcie. I już ten makijaż byłby taki jeszcze bardziej użytkowy, no bo ja to wiecie, że ja lubię róż, nie? Ja to tak ten. I wiecie co, ja od wewnętrznego kącika jednak wezmę odrobinę cienia Gabriela, żeby to może troszeczkę uspokoić. No dobrze, to troszeczkę cienia Gabriela od wewnętrznego kącika. No i zobaczcie, jak te cienie się ze sobą łączą. Już to jest bajka. No i teraz standardowo, żeby to wszystko uspokoić, żeby to nadać temu takiej lekkości i elegancji, weźmiemy sobie cienia bajka, czyli matowego beżu i włożymy w wewnętrzny kącik. No powiem Wam tak, no to nie jest Makeup Revolution. <laughs> No dobrze, moi kochani, to moim zdaniem cieniowanie jest skończone. Nie wiem, czy zewnętrznego kącika jeszcze nie przyciemnię ciemnym, w sensie czarnym cieniem. Zrobię to dopiero po narysowaniu sobie kreski, właściwie to przyciemnieniu linii rzęs, bo kreski jako takiej wyciągniętej nie będę rysować, a do tego posłuży mi czarna kredeczka z Maluvils, taka jest, wiecie, prawdziwie smolista, bardzo fajna. Ja w ogóle lubię Maluvils, jeżeli chodzi o kredki, bo to są kredki, które nie mają najmniejszych problemów z poradzeniem sobie z drobinkami, na przykład z turbotów też. No dobrze, moi kochani, jestem z powrotem, przykleiłam sobie kępki i powiem Wam, że dawno się tak nie umordowałam. Pokazywałam Wam w jednym z ostatnich filmików kępki z Ibry. To są te o trzech długościach. No i niestety to jest ta wersja double. Szły mi takie trochę gąsienice. Umordowałam się w sensie takim, że najpierw sobie zaczęłam przyklejać od dołu. Okazało się, że dwunastki są za krótkie od dołu. Nie podobało mi się. Zaczęłam przyklejać od góry i potem już sobie myślę, nie, no po prostu no dokończę to, ale chociażby tylko po to, żeby Wam powiedzieć, że no nie jest to efekt, który mi się do końca podoba. Taka jest prawda, o ile cienie są po prostu cudowne i zobaczcie, błyszczą się, są no przepiękne, no to tymi rzęsami trochę skopałam sprawę, no ale trudno, człowiek uczy się na błędach i powiem szczerze, Ibra, wiecie dziewczyny, że ja Was naprawdę bardzo, bardzo lubię.
Wiecie, że uważam, że macie świetne produkty, natomiast akurat te rzęsy no nie przypasowały mi. Ale to tak jak Wam powiedziałam, nie wszystko jest dla wszystkich. W związku z tym, jeżeli ktoś lubi taki właśnie mocny efekt, to te double będą bardzo dobre. Natomiast dla mnie mogłabym to odkleić i wiecie, przykleić sobie te takie połóweczki i nawet miałam tak zrobić, ale doszłam do wniosku, że no nie, no chcę Wam pokazać, o co mi chodzi, a nie powiedzieć, że na przykład nie, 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 słuchajcie, przyklejałam, było coś nie tak, przykleiłam połówki. No, mówię, no to nie jest ten efekt, to nie jest ten efekt, który mi się podoba. No ale dobrze, nie o tym, do brzegu Tryfonka. Słuchajcie, położyłam sobie odrobinkę kremu pod oczy. Teraz jeszcze z Paese położę sobie Hydra Base. No dobra, to tutaj niech mi się to nawilża. To w takim razie, słuchajcie, przechodzimy sobie do testowania podkładu. Podkład nazywa się Run for Cover. O, wygląda w ten sposób. Jest w tubeczce, więc okej, ja nie mam nic przeciwko temu. I niestety dostałam od Paese tylko ten numer 20. No i zobaczcie, on jest naprawdę bardzo jasny, jeżeli chodzi o moją karnację. Poczekam chwilkę, zobaczę, czy on nie ściemnieje. Nie ciemnieje. <laughs> Jak na złość, słuchajcie. To jest podkład, który jest zastygający. No zobaczymy. Wyszedł mi bardzo ładny kolor. Także ten N to rzeczywiście jest chyba taki neutralny, bo dodałam tego miksera w kolorze olive. No, wygląda to całkiem, całkiem. Dobra, zobaczmy. Ja sobie najpierw go rozprowadzę troszkę i zaraz doklepiemy gąbką. No, doklepany gąbeczką wygląda przepięknie. Zaraz, zaraz się do Was zbliżę, tylko wiecie co, nałożę na całą twarz i się do Was przybliżę. O, spójrzcie, tak wygląda jedna cieniutka warstwa. Bardzo ładnie wygląda. Ja delikatnie spróbuję go dobudować tutaj. Zaraz zobaczymy, czy się da. Da się. Czyżby pierwszy podkład z Paese, który mi spasuje? Bo jakoś tak ja do tej pory z podkładami z Paese miałam nie po drodze. Pamiętam ten Nanorevit, jak mnie rozczarował. O Boże, kochany! Takie miałam oczekiwania, a okazało się, że nie dla mnie. No słuchajcie, naprawdę to ładnie wygląda. To ja teraz jeszcze sobie przeciągnę na tutaj troszkę dekolt, no bo pamiętacie, że ja mam dekolt naczynkowy, więc przy takich dekoltach też przeciągamy delikatnie podkładem i za moment do Was wracam. No i tak się prezentuje, słuchajcie, nieprzypudrowany podkład. No wygląda bardzo ładnie. On zastyga i ja mam takie wrażenie, jakbym dotykała tylko i wyłącznie mojej skóry. Wiecie co, ja go nie będę już pudrować, bo ja nie czuję w ogóle takiej potrzeby. On daje takie lekko świetliste wykończenie, a w ogóle się nie kleje. Normalnie mogę przeciągnąć, zobaczcie. Widzicie? Przeciągam ręką, to się nic nie zdejmuje, nic się nie odkleja. No, Zdziwko. Poprawiło mi to humor po tych rzęsach, naprawdę. <laughs> Wiecie co? Bo tak jak Wam już nieraz wspominałam, ale może jesteście pierwszy raz u mnie na kanale, ja nie znoszę, jak mi coś idzie nie tak, bo w tym momencie wiem, że będzie mi też ciężko szedł montaż, wiecie? Jak coś mi idzie po grudzie, to potem nie mogę jakoś tak, zaczynam zdanie, nie kończę, nie jestem w stanie tego zmontować, skleić jednego z drugim, no po prostu jest ciężko. Ale to mi poprawiło humor. No, paezę, paezę. Być może mamy coś fajnego, no ale nie chwal dnia. Słuchajcie, już teraz to już prawie że 16 dochodzi, więc tutaj nie ma dwóch zdań. Ja tutaj nie będę ściemniać, że ja będę siedziała, nie wiem, 13 godzin w tym, ale może mi się uda do północy przesiedzieć. Byłoby fajnie. No dobra, to połóżmy sobie jeszcze korektor. Tylko tu mam taki jasny kolor. Nie wiem, czy jest ciemniejszy korektor. Ja sobie odrobinkę go przyciemnię, bo wiecie, nie chcę mieć takiej bardzo białej pandy. No słuchajcie, nakłada się bardzo fajnie. Jest w miarę lekki. Ciekawa jestem, czy będzie zaraz właził, wiecie, we wszystkie zmarchy świata. Ale nie przesusza tak jak ten z Revolution. No, powiem Wam, że to naprawdę ładnie wygląda. Najfajniej by było, gdybym nie musiała go przypudrowywać, tak jak nie trzeba Catrice'a przypudrowywać. Bo ten z Revolution przypudrowałam i się zrobiła masakra, ale ten, już się do Was zbliżam. O? A? No, to może być coś fajnego. I tak się teraz zastanawiam, czy go pudrować, czy nie. Wiecie co, ja go zostawię, dlatego że ja wolę sobie wziąć paluszkiem, wiecie, rozklepać, niż zrobić sobie tutaj skorupę. Dobrze, to teraz szybciutko przechodzimy do konturowania. Mam nadzieję, że mi się uda. Słuchajcie, wzięłam ławkowca od Hani i nabieram sobie odrobinkę tutaj tego bronzera. W ogóle ja bardzo lubię ławkowiec. Ja tak się zastanawiam, dlaczego ja tak rzadko Wam pokazuję. Chyba dlatego, że mam go na dole i robię nim bardzo szybki makijaż, jak potrzebuję. No spójrzcie, dwa ruchy i kontur zrobiony. Przypominam, ja mam ten podkład w ogóle, ale to w ogóle nie przypudrowany niczym. No bardzo jestem ciekawa, jak długo mi się on utrzyma, bo ja go w ogóle nie czuję na twarzy. W dotyku też tak jakbym naprawdę nic nie miała. No, Tryfonka, bo się zachwycasz kolejnym podkładem.
Ale jak jest dobry, to co? Przecież Was oszukiwać nie będę, nie? Tylko dlatego, żeby dramę zrobić na kanale. No i mamy bronzer nałożony. Widziałyście? 3 ruchy, 2 zdania. No to róż też sobie weźmiemy tutaj z tego, z Paese, też z tego duo. Przepiękny różyk będzie mi tutaj pasował. Taki luźniutki pędzelek to jest Zoreya, AliExpress oczywiście. Słuchajcie, ja Wam nie zostawiam linków do tych pędzli, bo ja większość z nich kupowałam już bardzo dawno temu i nie mogę ich znaleźć. A wiecie, pewnie znaleźć się dadzą, tylko trzeba na to czasu, a wiecie, jak u mnie z czasem jest, nie? Towar iście deficytowy. Nie wiem, jak to wygląda, wiecie, to cały czas patrzę w podgląd, te moje rzęsy to nie jest mistrzostwo świata, naprawdę. Niestety, z całym szacunkiem dla Ibry, ale wiecie, to jest też kwestia tego, że to są te podwójne rzęsy i ja myślę, że to mi takie kuku zrobiło i taką gąsienicę, no ale dobra. No i przechodzimy do cudownego rozświetlacza. Ja już, słuchajcie, się nimi smarowałam i podoba mi się to, że jakby Ada, która jest bardzo bladą osobą, tak, ona ma dość jasną karnację, stworzyła 3 odcienie, czyli każdy znajdzie coś dla siebie. Ten najciemniejszy, petarda, nie, Splendor to jest najciemniejszy. Przepraszam, Splendor jest najciemniejszy. Petarda jest średnia. Splendor jest przepiękny do ciała. I ja Wam tylko pokażę odrobinkę tej petardy. Hulu 102. Nabieram troszkę, otrzepuję. O! To jest z całą pewnością dla osób, które bardzo lubią rozświetlenie. Tym pędzelkiem ładnie sobie to wszystko wpracujemy. I te rozświetlacze nie przyciemniają, widzicie? Powiem szczerze, że nawet nie wiem, czy to się da stopniować, bo to jest takie mocne, ale nie będę ukrywać, że mi się podoba. No dobrze, to w takim razie przechodzimy do wykańczania oka. No i pierwsze co, to standardowo rozdymiam sobie czystym Hulu P66 to, co mam na oku. I zaczynamy sobie od cienia Drama. Pędzelek Hani GB16, powtarzam, GB16, warto się zainteresować. I tym cieniem jadę praktycznie po całej dolnej powiece. Jezu, straszne są te rzęsy, Boże, nie mogę na nich patrzeć. Słuchajcie, może dlatego, wiecie, nie ma dramy, jeżeli chodzi o cień, ale jeżeli chodzi o rzęsy, jest drama. Jest drama na moim kanale. Jest drama. Nie podoba mi się. A wiecie, już jak odkleję, to sobie zepsuję makijaż. Teraz nabieram troszeczkę cienia Mama, czyli ten brąz, który tutaj jest ciut wyżej. I od wewnętrznego kącika go nakładam i zjeżdżam. Rozpracowuję go naprawdę do dołu. Nie żałuję sobie. Słuchajcie, przy tych rzęsiskach ja muszę zrobić mocniejszy dół, bo nie będzie to dobrze wyglądać. Ale sama sobie to zrobiłam, nie? Żeby nie było.
No i teraz co na usta? A może taki ten Róż Velvet Ink od Bourjois? Ja jeszcze ich nie używałam. Zaraz zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Najpierw położę sobie kredeczkę różaną. I teoretycznie mogłoby tak zostać, ale ja chcę koniecznie sprawdzić kolor tej pomadki od Bourjois. To jest Róż Velvet Ink w kolorze 03. Taką odrobinkę sobie położyłam, bo ona jakoś tak się dziwnie nakłada. No i makijaż skończony. Słuchajcie, mi poza rzęsami podoba się wszystko. Jestem mega zaskoczona podkładem od Paese. Mega, bo ja już mam go z godzinę na twarzy, bo tak jak mówię, musiałam zejść na dół i tam w międzyczasie jeszcze coś zrobić. Wygląda naprawdę ładnie. Pod oczami teoretycznie mogłoby być ciutek lepiej, ale weźcie pod uwagę to, że ja mam naprawdę sporo zmarszczek i to, że Wy ich nie widzieliście na poprzednich filmikach, to tylko świadczyło o tym, jakiej jakości był tamten aparat. No przecież ja Was nie będę, nie wiem, oszukiwać, tak? Jak ja wyglądam naprawdę, bo potem co? Spotkamy się w realu i sobie pomyślicie, o mój Boże, kochany, co ona robi, jaki retusz na tych filmach. A to tylko był zły aparat. Także i zobaczcie, tak to wszystko wygląda z bliska. Nigdzie mi nie poosiadał ten podkład. Spójrzcie na czoło, no to jest po prostu... Przypominam, ja go nie przypudrowywałam. Jeżeli chodzi tutaj o tą strefę pod oczami, to tak jak mówię, to się leciutko zbiera. O, widzicie? Ale to jest kwestia tego, żeby to rozklepywać. I ja to wolę rozklepywać sobie raz na jakiś czas, niż tutaj sobie zrobić, wiecie, taką chmurkę z pudru i żeby to źle wyglądało po prostu. No ale zobaczcie. No dobrze, to podsumowując, słuchajcie, uważam, że dramy żadnej nie ma. Jeżeli chodzi o tą paletę, z cieniami pracuje się świetnie. Ja ją dostałam w paczce PR-owej, ale powiem Wam szczerze, jeżeli bym nie dostała, to ja bym ją sobie kupiła. Jak jem tryfonka. Wszystkie kolory podobają mi się bardzo. Na te cienie przyjdzie jeszcze czas. Na razie chciałam zrobić taki makijaż właśnie bardziej zachowawczy, taki makijaż, który większość z Was jest w stanie sobie odtworzyć i po prostu wyjść tak, nie wiem, do pracy, no bez takich rzęs firan. Jedyna drama, jaka jest dzisiaj, to są właśnie te rzęsy. Tutaj chodzi chyba o tą ich objętość, że to jest to extra double. Gdyby to były zwykłe kępki, to z całą pewnością wyglądałoby to dużo lżej, nie byłoby takich gąsienic, a teraz to się czuję tak, jakbym miała przedłużone rzęsy w taki sposób, jaki wiecie, zawsze się z tego śmieję, jak dziewczyny mają takie szczoty. Dobrze, kochani, słuchajcie, przede wszystkim dziękuję Wam za to, że jesteście ze mną już tyle czasu.
Dziękuję Wam za oglądanie. Oczywiście piszcie do mnie w komentarzach, jak Wam się podoba. Generalnie, czy jesteście z tego teamu glam shopowego, czy niekoniecznie, bo wiem, że są osoby, które nie lubią tych cieni i mają do tego pełne prawo. Dziewczyny, jest tyle, ale jest tyle rzeczy na rynku, że naprawdę możemy sobie powiedzieć, nie, dobra Marzenka, mi nie pasi, ale lubię to czy tamto, więc w ten sposób rozmawiajmy ze sobą, bo to jest normalne. Nie wszystko wszystkim musi pasować. Ja na przykład generalnie Ibrę bardzo lubię jako firmę, uwielbiam ich puder, uwielbiam ich cienie te, które powstały z Eweliną Zych. Cudowne mają te nowe rozświetlacze, tą paletkę. Ale te kępki, no... Ale te kępki też powstały dla kogoś, tak? Ktoś miał potrzebę posiadania takich klap. Dobrze, słuchajcie. Piszcie do mnie o wszystkim, o czym tylko Wam się podoba. Po prostu bądźcie aktywni. Ślicznie Wam jeszcze raz dziękuję za to, że jesteście ze mną i serdecznie Was zapraszam na kolejne odcinki. Buziaki. Mua!